To jest moje nowe B M W M dwieście czterdzieści i. Kupiony w Stanach Zjednoczonych za ułamek jego wartości. Jednak za tą ceną idzie pewne ryzyko oraz dodatkowe koszta, które będziemy musieli ponieść. A jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to serdecznie Was do niego zapraszam, bo w tamtym odcinku właśnie zdążyliśmy już auto wstępnie rozebrać i oszacować, jakie części musimy zamówić. Tak jak Wam obiecałem w poprzednim odcinku, podzielę się tutaj z Wami wszystkimi kosztami dotyczących B M ki i przypominam tylko, że auto kosztowało cztery tysiące sześćset dolarów. Jak słusznie zauważyliście w komentarzach, no troszkę zapomniałem Wam wrzucić pełnej kwoty, ponieważ do tej kwoty jeszcze dochodzi tak zwany transport, cło, akcyza, bla bla bla. Tutaj wklejam Wam teraz screena tak naprawdę z całym kosztorysem, czyli wszystko pojedynczo wypisane. Kto chce, może sobie spauzować i zobaczyć. Całość auta wyszła trzydzieści osiem tysięcy pięćset złotych i to jest cena pod dom. Do tego jeszcze dochodzi tylko akcyza, tylko albo i aż. Akcyzy było cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych, co nam daje łącznie? Coś dużo to wyszło. <laughs> Co ty gadasz, czekaj, serio? Co nam łącznie daje czterdzieści trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. Czy to dużo, czy nie dużo? Nie wiem, ponieważ najtańsze oferty na znanym portalu aukcyjnym wskazują na to, że auto, jakby było całe jezdne, waha się jego cena w granicy między osiemdziesiąt a sto tysięcy, możemy przyjąć w okolicach dziewięćdziesięciu, więc wydaje mi się, że jest całkiem dobrze i mamy lekki zapas finansowy, żeby ten projekt zrealizować w przyzwoitej cenie. I tak, mamy jeszcze pierwszą część gratów, którą zaraz sobie wrzucimy na tablicę. Ale w sumie zapomniałem wam też w poprzednim odcinku powiedzieć, co to dokładnie za auto. To, że M dwieście czterdzieści, no to już dobrze wiecie, ale tak, model no to F dwadzieścia dwa. Co jest ważne, jest to wersja z napędem na tył, czyli R W D, bo z reguły dwieście czterdzieści były w X-Drive'ie, no ale to jest R W D i to nie bez przyczyny, to zobaczycie w dalszej części. Tutaj w jednej z tych paczek znajduje się właśnie coś związanego z tym R W D, co niektórym już będzie sugerować, co będziemy chcieli zrobić z tego auta. Rzeczy, które przydadzą nam się na dzisiaj, żeby spróbować przynajmniej odpalić to auto, no to jest między innymi taka rura. Jest to rura, która idzie do turbiny i tutaj idzie dolot i po prostu no, mamy powietrze w dolocie. Także to się przyda na pewno. Rura turbo siedemset złotych. Tutaj mamy, drodzy Państwo, pompę wody, która która się przyda na pewno.
Przyda się na pewno.
Pompa wody dwieście pięćdziesiąt złotych. Następną rzeczą pasek. Pasek pięć dyszek. Następną rzeczą no to mamy charge pipe'a. Tego nie widzieliście w poprzednim odcinku, ale tak jest rozwalony. Będziemy go za chwilę demontować, bo to sprawdziłem sobie poza kamerą. Jest on oczywiście wzmocniony, jest on tym razem stalowy, oryginalny jest plastikowy, więc jest dużo po prostu lepszy, bo zniesie większy boost, a też ma dodatkowo wlot do metanolu, więc będziemy mogli sobie coś trochę wstrzyknąć. Eee, charge pipe'y.
osiemset złociszy. A, tutaj mamy dolot powietrza, więc to odpakujemy sobie później. Nie będę tego wyciągał, bo to na sam koniec. Dolot tysiąc sto, więc dość tani, ale jego prawdopodobnie będziemy jeszcze zmieniać. Następna rzecz. O, ciekawe co to jest. Hmm?
Nowe koszulki od Kempson Garage?
O, <laughs> koszulka! O, koszulka od Pateca. Y, to nie jest reklama jak coś, bo sobie ją zakupiłem, tylko że po prostu zwiozłem ze wszystkimi paczkami na garaż. Więc dobra, to zostawmy na później. To też nam się dzisiaj nie przyda. I ta paczka również nam się nie przyda dzisiaj, bo to kto wie co to za marka, może się już domyślić co to jest. Kto nie, może sobie wygooglować, bo ta paczka będzie tak naprawdę jeszcze chyba nawet nie w kolejnym odcinku. Oczywiście te rzeczy, no to jak mogliście zaobserwować, nie są oryginalne B M W, tylko niektóre to są aftermarkety, czyli wzmacniane i są de facto i tańsze, i lepsze. A jeśli chodzi o pasek i o y, pompę wody, no to mamy po prostu zamienniczka, bo oryginał by kosztował tysiaka. Jednak ci z was, którzy oglądali poprzedni odcinek, wiedzą doskonale, że mamy tutaj jeszcze jeden pewien drobny problem, mianowicie nie mamy prądu i nie mogliśmy tego prądu w żaden sposób do auta dostarczyć, tak aby chociażby nawet otworzyć tylnią klapę bagażnika i się tam dostać, więc zanim w ogóle przejdziemy do montażu tych wszystkich gratów, no musimy spróbować po prostu się tam dostać. Spróbujemy sobie jeszcze raz podpiąć ten booster, damy tą funkcję boost, może jakimś cudem to zadziała, aczkolwiek wątpię, bo prawdopodobnie brak tego prądu i możliwości go dostarczenia wynika z tego, że ktoś być może odpiął całkowicie akumulator, no ale to się okaże, jak otworzymy ten bagażnik. Aczkolwiek myślę, że to, to nam nic nie da. Ale spróbujmy dla tych, co nie widzieli poprzedniego odcinka, niech się przekonają. Cyk, cyk. No i właśnie, już nam się powinno tutaj świecić coś, a się nic nie świeci. O! Dobra. No ale to nic nie zmieniło. No jak widzicie, no nie działa. No a wiecie, z czym to się wiąże? Z tym, że musimy się tam dostać przez wnętrze, które będziemy musieli rozebrać, bo pechowo się składa, że nie jest to wersja wyposażona w kanapę dzieloną na trzy części i tunel środkowy na narty. Zaraz zobaczymy, jak się w ogóle tam dostać. No. O kurde, ten fotel się nawet nie składa. <laughs> O nie, jesteśmy zgubieni.
Bo masz pas zapięty.
A, bo on jest napie- napięty jest w ogóle. Nie, nie wiem, czego nie musimy uciąć. Nie otworzę. Dobra, trzeba uciąć, ale i tak na szczęście będziemy zmieniać kolor pasów, <laughs> więc to nas nie boli. <laughs> I instrukcja dla golf baga. <laughs> Ktoś chyba w golfa grał. Jakiś tutaj, dobra, tniemy, ale napięty. Nie, ktoś tu jeździł, miał cały czas ten pas zapięty pewnie i przez to w ogóle z tej strony kurtyna wywaliła poduszka i tak dalej, a tak to by nie wywaliła. O jest, a głupota. Pamiętajcie, żeby pasy zapinać tylko wtedy, kiedy ktoś jedzie. O, no dobra, jest, jesteśmy w domu. Dobra, no trzeba wyjechać z tym, wyciągnąć te boczki. Aż ty kurde, niewygodnie tutaj. Przydałby się mini Mike.
<laughs>
Ała! No, ogólnie to jest przypał, bo to się zdejmuje, najpierw się fotele ściąga, a później te boczki, ale no nie mamy wyjścia.
Kempson, mam propozycję, bo mi się chujowo nagrywa przez szyberdach. Czy mógłbyś spróbować pociągnąć z buta te drzwi, żeby je otworzyć?
No i też ważna rzecz, to jak wspominaliśmy w pierwszym odcinku, no drzwi się nie otwierają. Prawdopodobnie jest, nie jest to kwestia zamka, bo są przyblokowane, więc plan jest taki, że Daxi pociągnie klamkę, a ja przypierdzielę z buta. <laughs> Gotowy? No. U. Nie, chyba się nie uda. Kur... Jest! Kur... <laughs> Ale fart. No i dobra. Co?
Witajcie, witajcie.
No, witajcie. Może by tak bagażnik jeszcze z buta. Może by poszło. A czekaj, czemu one były zblokowane?
Nie wiem, zamknę, to się dowiemy.
Nie, nie, nie! Kur...
Nie, ćwiara mi się wydaje, że je przyczasła.
Nie, no nie jest tutaj.
No, no mówię, no teraz tak, no tylko, że mówię ci, że tu ćwiartkę musiał wybulwić na zamek.
Nie wiem, teraz działają luźno. No nie, no dziwne w sumie. Dobrze, no przynajmniej nie trzeba będzie wycinać. To nam wiele, wiele ułatwiło, a przede wszystkim ogrywki dla was są teraz też ułatwione. No co nie zmienia faktu, że ciężko się tutaj dostać do tego, kurde. Dobra, spróbujemy to odkręcić i zobaczymy, czy nam to coś da. Wątpię, szczerze mówiąc, bo niestety nas będzie trzymał górny zamek w dalszym momencie.
W dalszym ciągu.
W dalszym ciągu, no. Nie polecam wam zaczaskiwać sobie drogi do bagażnika. Jest, jesteśmy! Czy widzę, widzę bagażnik? Widzę główkę. A, jakby ktoś chciał, to sprzedam wnętrze, jasne, w bardzo ładnym stanie.
Póki co.
Znaczy najlepsze jest to, że w Amerykańcach macie te rączki takie w bagażnikach do ociągnięcia i można otworzyć. Więc tu pewnie też jest tak, tylko pff, trzeba się do tego dostać. Jedna dobra informacja jest taka, że ta właśnie rączka taka od otwierania bagażnika od środka zwisa i jest w zasięgu wzroku. <laughs> I tak udało się skonstruować takie oto cacko, jakiś profil aluminiowy. To nawet może być lepsze niż drut, bo tak jak widzieliście, wystarczy nam tak, że sięgniemy tak i pyk. Taka teoria. Zobaczmy, czy w praktyce się to uda. Czy to nie będzie za długie? Jest, dobrze. Tylko ciekawe, czy to zadziała teraz. No mam tą rączkę.
Jest.
Jest. <laughs> Jest!
Grand opening.
Udało się! To było łatwiejsze niż myślałem. O, widzicie? Patrzcie, <laughs> ten. Ale dobra, jakieś śmieci, ręcznik papierowy. O, okulary!
A Hajban?
Nie, jakiś plastik, fantastik. Ale bluza jakaś, jakieś śmieci. O kurde, ale śmietnik to jest.
Ty, ale więcej czapek jest. Dawaj te czapki.
Są czapki.
Dawaj, co to jest?
Czapka dla widza.
La Fafa.
Lafafa.
Adidas.
Ale jak można, kurwa, skarpetki? O, blachy. Jest! Blachy! Zajebiście! O.
No nie no, same ciuchy prawie. Ale kto tak kurwa wozi w ogóle rzeczy?
Krzychu?
<laughs> Skarpetki jeszcze, ja pierdolę, ale syf. Ty jeszcze więcej czapek, to kurwa jakiś czapkarz? Dobrze. O, piłki do golfa. Ty, no to no, dobrze mówiłem, no nie, że, że pewnie grał w golfa, no nie, z tą instrukcją obsługi tam. Fajnie, na pamiątkę będą piłeczki do golfa.
Rozdaj widzom.
No jedną mogę dać. Jak ktoś wpisze fajny komentarz i będzie miał najwięcej łapek pod komentarzem przez najbliższy tydzień od opublikowania filmu, no to dostanie piłkę do golfa.
Używana.
Używaną. I czapeczkę.
I czapeczkę. Wypierzemy, wypierzemy.
O, ja mam jeszcze ta ładowarka na Stany. O co tu może chodzić z tym akumulatorem? O, o.
Ajajaj.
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 Ajajaj. Oj, oj, oj. No raczej jest jeszcze jedna mała rzecz, która tu mogła zawieść, czyli tak zwana klema pirotechniczna. No jak wam wywali poduszki, no to często jest tak, że odcina, no co prawda odcina tylko zapłon, no nie, nie powinien odciąć całkowicie prądu z auta, ale być może, jak nie, to będziemy mieli duży kłopot, żeby dojść do tego, co tutaj jest w ogóle. No tak, no, a tam hajsu jest jeszcze, trzeba będzie zebrać w ogóle ten, co jest w środku. Jest tu coś jeszcze nie ma.
Ketchup.
Ketchup. No podepniemy booster do akumulatora w takim razie, ale aczkolwiek, no, tak jak mówiłem, w takiej sytuacji, jeśli akumulator jest wpięty i wszystko jest ok, to, to powinno działać pod maską. Zaraz ten strzał życia może faktycznie się okazać tym strzałem w kolano. Kurde, no, niedobrze, niedobrze.
O je.
Woo! Ale ciekawe, czemu spod maski nie chciał ten. Pizdu, wszystko.
No, żeby za chwilę jeszcze kurwa którejś poduchy nie otworzył, co nie ma wydupconej.
Okej, no prąd mamy, przynajmniej coś tam, przynajmniej coś tam się dzieje, więc już jest sukces.
Z tyłu.
Bagażnik mamy otwarty, wyciągamy akumulator, wpinamy pod ładowarkę, zostawiamy go na zewnątrz, tak żeby auto na razie nie dostawało prądu, bo bez sensu. No i działamy z silnikiem. I tak jeszcze taka mała ciekawostka dla ludzi, którzy by kiedyś sobie chcieli sprowadzać na przykład M trzy albo M dwa w F C, no to tam jak wam wpadnie akumulator, to macie spory problem, bo akumulator tam kosztuje prawie sześć albo siedem tysięcy, nie ma jako takich zamienników, aczkolwiek są ludzie, którzy są w stanie je naprawiać ogólnie, więc polecam też się zainteresować takim tematem, bo akumulator jest ekstremalnie drogi, a tak jak wspominałem kiedyś w furach ze Stanów te akumulatory, no z reguły po tak długim czasie płynięcia, stania na placach i tak dalej, no to są do wyrzucenia, więc ten być może też będzie, ale on na szczęście nie jest tak drogi. Akurat ciężkie gówno. Ty, no mam nadzieję, że to też nie jest ten akumulator taki, <laughs> ten, o którym mówiłem. Ej, ale skąd tu kurde u ludzi taki śmietnik może być tam, gdzie jest akumulator? No przecież to jest niemożliwe. Ty, tu też jest hajs. Tu i tu.
Inwestycja powoli się zwraca.
<laughs> Dawaj tą ładowarkę. O, i ładuje. Dobrze.
To czemu on nagle jest prawie pełny, kurwa?
Właśnie też mnie to zastanawia. Czas na detailing! Opie! Chyba jakaś ładowarka indukcyjna, no.
Powerbank!
Powerbank, no. Ja no ogólnie troszkę sobie sprzątniemy w środku, żeby się milej pracowało. Aczkolwiek i tak zaraz przejdziemy do silnika. Ale przynajmniej te śmieci wywalmy stąd, bo...
O, Dealpack.
Masakra. O, ładowarka do iPhone'a? Yeah, tak jest. Miał, miał starego iPhone'a.
Jeszcze starego iPhone'a. Ale bida.
O, o, ty karta. Ej, ciekawe, czy by zadziałało zbliżeniowo. Ej, bez kitu.
Jesteśmy bogaci!
Opa.
Będzie na jakiego parca do B M-ki?
Będzie, masz. Masz, wypłata, wypłata, wypłata.
Premia świąteczna, premia świąteczna. Widzicie? Taki jest chyba.
I tu jeszcze cyk, teraz patencik, dość dobry. <laughs> Zaczasnąć sobie klapę, żebyście przypadkiem sobie jej nie zamknęli kiedyś. O. A jeszcze w razie, na wszelki wypadek otworzę sobie fotel. <laughs> Error, niestety akumulator nie będzie już akumulował. Trzeba kupić nowy. No nie jest tak źle, akumulator tam koło tysiaczka, więc spoko, ale to jest kolejny tysiak, a jeszcze, jeszcze jest masa różnych rzeczy, które trzeba będzie kupić, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. Jedziemy z silnikiem! I tutaj, tak jak mówiłem, ten charge pipe jest rozpierdzielony, więc musimy go wyciągnąć w pierwszej kolejności. A kurde, na szczęście kostki całe. No i tu jest pęknięty cały.
Disconnected.
O, no i teraz wyszedł. No i tutaj mamy cyk, troszkę, no troszkę oberwał. <laughs> Dobrze, że to zauważyłem, bo, bo moglibyśmy mieć lekkie zdziwko podczas jazdy testowej.
Przekręć.
Tak, no to trzeba przekręcić. O! Tu dobrze, że, dobrze, że tu wjechałem odkurzaczem. Wpadło coś, no. W sumie spoko jest odbudowywać takie furki, bo można od razu właśnie te części aftermarketowe przywalić i raz, że mamy taniej, dwa, że mamy lepiej. <laughs> Haha. Dobra, mamy to. To tutaj. O, cyk.
O kurwa. Kurwa mać, no przecież...
Ty! Kurwa, to jest przepływka.
Aha.
Opa. O, ho, ho.
Wow.
Aha, no tak, no bo to się pewnie cofło i rozwaliło. Uff. Uff. Jak na razie mamy spory fart w wymienianiu rzeczy, które uległy awarii i mogłyby doprowadzić do no, pewnych zniszczeń, jakby się próbowało to auto odpalić wcześniej. No i teraz to to wygląda.
Kurde, ale jak się zajebiście, że to się dało wymienić bez demontażu całej reszty innych pierdół. I cyk, dolna część charge pipe'a zamontowana. Tutaj standardowo oczywiście tryteczka musi być, no bo trzeba tutaj przymocować węża. No tutaj wcześniej był taki, o, dzyndzel, żeby sobie go zamocować, no ale teraz, teraz nie ma, więc trzeba było zatrytkować standardowo. Tutaj dopinamy zaraz węża. No i wpinamy się tutaj i mamy charge pipe'a zamontowanego. No i teraz już na sam koniec tylko czujniczki podpiąć. Kostka, kostka. No i właśnie tutaj mamy ten wspomniany wcześniej zawór. Jakbyście chcieli sobie zrobić dotrysk na przykład metanolu, no to tędy tutaj prosto do dolotu, albo czujnik temperatury też do lotu dodatkowy można sobie zarzucić. Tutaj zaraz wpinam, obejmę i finito. Uff, no i tak, udało się, udało się, silnik skończony, znaczy skończony, jest przygotowany do odpalenia, do skończenia jeszcze daleka droga. Musimy teraz tylko jeszcze zlać oliwę, no i akumulator zakupić. Będziemy próbować odpalić, także trzymajcie kciuki, bo już jest bardzo blisko. No i tak, jeszcze mała informacja techniczna, wprawne oko pewnie to już dostrzegło, zmieniło się troszkę na garażu, mianowicie popracowaliśmy nad oświetleniem, bo tak, czytam wasze komentarze, no i pisaliście, że trochę lipa ze światłem, że jest ciemno i tak dalej, więc postanowiliśmy to zmienić. Zmieniło się troszkę, daliśmy heksagon na górę, tam są nowe lampy, więc jest dużo jaśniej. Nie wiem, jak będzie to na obrazku, dopiero po montażu zobaczę, czy jest lepiej, ale dajcie znać w komentarzach, czy wam się po prostu bardziej podoba. A w związku z tym światłem jest jeszcze jedna dość ciekawa rzecz, bo często też się pytacie i was to trochę czasami interesuje, to odpaliłem drugi kanał. Ten drugi kanał będzie taki vlogowy, gdzie właśnie wszystkie takie rzeczy dookoła aut, raczej właśnie mniej z tych aut będzie, ale będą takie rzeczy techniczne, jak na przykład montaż takich lamp, co montowaliśmy i pewne różne rzeczy mniejsze, które się nie nadają do odcinka, no to właśnie tam wam będę wrzucał w formie takiego vlogu i takich luźnych wypowiedzi, jak właśnie teraz widzicie, więc jeśli wam się takie coś podoba i chcielibyście trochę się więcej czegoś dowiedzieć, no to zapraszam tam, bo tutaj odcinki będą wyglądały jak dotychczas, czyli bierzemy furę i zapierdzielamy, troszkę czasami jest dynamicznie, no ale tak ma być, no nie, a tam po prostu będziecie mieli takie o moje pitolenie do kamery, więc jakby ktoś chciał, zapraszam. Linka macie w opisie do drugiego kanału. W poprzednim materiale pytałem was się również, co byście chcieli z tego auta otrzymać z moim podpisem. Tak naprawdę nie sądziłem, że aż tyle z was się odezwie, bo tam chyba dostałem ponad pięćdziesiąt wiadomości na Instagramie i w komentarzach, więc ogólnie masakra, ale no w sumie cieszę się, dzięki wielkie. No ale siłą rzeczy nie jestem w stanie wszystkim wam czegoś wysłać. Umówmy się w ten sposób, że tak jak to zrobiłem teraz, do trzech pierwszych osób coś wysłałem, a teraz zrobimy to samo. Trzy pierwsze osoby, które napiszą jakąś rzecz, którą by chciały otrzymać, no to po prostu to wyślę, bo no, nie jestem w stanie wszystkim, wiadomo, przesyłki by wyszły kosmicznie i piszcie raczej jakieś takie realne rzeczy, które mi się już nie przydadzą, czyli te, co demontowaliśmy, są albo uszkodzone, Albo powiedziałem, że będą bezużyteczne, ale wracając do B M-ki, to tak, jeszcze tutaj został zamontowany filtr powietrza, dość prosta sprawa, tylko parę rurek, kolanek i na razie siedzi. On oczywiście będzie później inaczej, no bo to ramię będzie tu wypchane, on sobie siądzie tam niżej i tak dalej, ale na razie ze względów bezpieczeństwa zostawmy go tak, żeby przypadkiem nam turbinka czegoś nieodpowiedniego nie zassała do środka, bo może być takie małe kabum. I teraz tak jak wam powiedziałem, musimy spuścić olej, o ile jakiś jest. Wydaje mi się, że tak, bo nie miał raczej którędy zlecieć, ale właśnie z tego względu odkręcimy sobie korek oleju, zlejemy cały olej, odkręcimy filtr, wymienimy, zalejemy od razu świeżym olejem, tak żeby B M czka miała świeży olej, a przy okazji upewnimy się, czy ten stan oleju jest odpowiedni, no i przede wszystkim, czy w ogóle jest. Plan jest taki, żeby podnieść po prostu na żabie od przodu auto, yy, damy go sobie na kobyłki, no i tam jakoś dojdę po prostu od spodu, no bo niestety na podnośnik jeszcze nie przejedziemy. I tak, zanim olej, to jednak jeszcze odkręcimy sobie tą dolną osłonę, co by nam tutaj nie przeszkadzała za bardzo. Oczywiście do wymiany oleju byśmy nie musieli tego zdejmować, aczkolwiek ja to chcę zdjąć ze względu na to, żeby nam przód tak nie gonił cały czas. Także to tylko dlatego jest zdejmowane, jakby, jakby się ktoś pytał.
Nikt nie...
Mamy to? No nawet cała. U, czarny. Jednak warto było zmieniać. O, dobrze, koreczek odkręcony. Teraz tak, filtr jeszcze. Gdzie tu jest filtr oleju? O Jezu, też w takim głupim miejscu.
Pod szybie?
Nie, tutaj. Jest tak z dupy miejscu. Chociaż nie, no, chociaż może i lepszym niż w M dwa, no ale... O, jest. Eee, czyściutko. Kur. Ani grama. Dobra, racja. A czekaj, nie, dobra, jak go już tak mamy, to go dźwignę na ten dyfer i zlejemy ten olej, żeby już ten, żeby już se przeleciał cały chyba. No, nawet sporo się zlewa. Czyli jednak olej trzeba zmieniać na równym. <laughs> Olej spuszczony jak należy. Nie licząc, że pasowałoby go jeszcze rozgrzać przed tym. <laughs> Ale to już.
Ale to już było.
To już było, dokładnie. Dobrze to od spodu wygląda. Jeszcze sobie wjedziemy na podnośnik później, ale... Ale jest obiecująco. No ale dobrze, w końcu nie mamy brandowanego oleju, teraz już nikt nie będzie wiedział. <laughs> Dalej, w dalszym ciągu czekam na sponsora oleju, bo, bo troszkę go tutaj idzie. O, czyściutki. A już, już się bałem, że zużyty będzie.
Z pierwszego tłoczenia.
Akumulator! I mamy, mamy właśnie, mamy akumulator, co jest najważniejszą rzeczą. Czyli ostatnią, która być może umożliwi nam uruchomienie. Uch. I teraz tak, jeśli chodzi o akumulator, to mamy taki sam, czyli ilość amper się zgadza, więc w teorii nie trzeba by go było nawet chyba kodować, ale w praktyce zakodujemy, bo i tak trzeba będzie zrobić tutaj konwersję jeszcze na Polskę i tak dalej, więc dużo rzeczy tu będziemy kodować, ale to już na samym końcu. Myślisz, że coś z tego będzie, czy mamy większy problem?
Nie, będzie, będzie, co ma nie być.
Jest, nie traci prądu.
Nie traci.
Dobrze, czyli jednak, jednak jest okej. Coś tam pika w środku.
Yy, a że maska otwarta, a to w sumie nie, to git.
Kurde, ty, no to zaraz palimy. <laughs> Aktualizacja wydatków, czyli wjechał nam tutaj akumulator, dziewięćset złotych. I wjechał nam olej i filtry, aczkolwiek no to jest i tak serwisówka, więc nawet nie wiem, czy to wliczać. I okej, no wpiszmy trzysta złotych około, no tutaj już nie, nie pamiętam niestety dokładnie ile wyszedł olej, ale około trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych to jest mało istotne akurat w tym momencie. No i tak chyba będziemy, chyba będziemy odpalać. Nic się tu nie może spierdolić, nie? Stresuję się. <laughs> To jest bardzo stresujący moment, drodzy widzowie. Muszę się chyba psychicznie do tego nastawić jeszcze. Ups. Mamy problem.